Witam was ponownie, jestem Halavander i gramy dalej Valiant Hearts: The Great War. Swoją drogą strasznie miałem upierdliwe problemy z kamerką. Ściągnąłem kilka innych programów, darmowych oczywiście, które pozwalają lepiej nagrywać. Po prostu zmieniłem jakieś ustawienia w poprzednim i zaowocowało to, w cudzysłowie, tym, że kamerki nie mogłem przesunąć do sam lewy róg. Możecie zwrócić uwagę na to właśnie w poprzednim odcinku, że nie była w samym lewym rogu, tylko była odsunięta, bo nie mogłem zwyczajnie dalej jej przesunąć. Co było dziwne, ale już jest wszystko w porządku. Tak samo myślałem, podłączyłem pada bez ustawień Xboxowych i co się okazało, wykrywał go jako z PlayStation 3, bo ja gram na PlayStation 3, ale błędem było to, że nie wykrywał klawiszy. Mogłem ruszyć strzałkami po menu, a nie mogłem nic wcisnąć w typie. Nie mogłem, żaden z tych przycisków nie działał. Po prostu. I tyle. Ale grajmy dalej.
Their journey would take them to Reims, where they would at last pick up the trail of the elusive Baron and his Zeppelin.
No dobra, to już było. Tak. Zostaliśmy zamknięci. Czy zmiażdżeni, tam o, chyba to była ironia. Zostaliśmy 1 czerwca 1915 roku. Zostaliśmy... O! Nie możesz na dół? O mój Boże, tam coś było, założę się. Mea culpa. Ready! O. No teraz zmieniamy się z Emilem, o mój Boże. A, czy to jest trumna? Potrzebuję więcej osób. To moja córka. Poszedł do kościoła. To tak nie działa. To było głupie. To tak nie działa. A, mamy wpisy. Katedra w Reims. Reims? Nie wiem. Miasto bardzo cierpiało w trakcie wojny. 19 września 1914 roku Niemcy podczas odwrotu podłożyli ogień w katedrze. Następnie z racji bliskości miasta i strefy konfliktu zostało ono zabombardowane przez zeppeliny i artylerię. W wyniku ostrzału rękę stracił posąg Joanny d'Arc, który później został rozmontowany i schowany w katakumbach. Pod koniec wojny w Reims zamieszkiwało jedynie 1500 osób. Domowy front.
Trzeba przesunąć. Nie damy rady sami. Mogę z wami porozmawiać? I love you. Przepraszam, przepraszam. O, może... Ooo! Czego szukam? Czyli kogo? Ocy! Możesz wyjść? Okej, udało ci się. Tam coś było. Szczypce, których i tak teraz nie użyję. Okej. Po co mi ta dźwignia?
Oh, merci.
Oui.
Oh, merci.
Pomożesz? Pomożesz. Oni nam nie pomogą. Co pani chce? Nie, oddaj to. Co tam masz, piesku? Aaaa! Coś straciliśmy i tak. Ulotka reklamowa. Gdy na froncie szalała wojna, z dala od niego toczyło się normalne życie, a różni producenci reklamowi swoje wyroby. Oczywiście żołnierze... A coś mi nie pasuje tutaj. Gdzieś czasownik jest. Toczyło się normalne życie, a różni producenci reklamowi swoje wyroby. Swoje wyroby co? Swoją drogą, zwróciłem uwagę, że był jednak błąd wcześniej. Bo było, że wszyscy żołnierzy byli, a to wszyscy żołnierze. O, jakiś dziwny problem, złe tłumaczenie jest jakieś po prostu, jak tutaj widzę, właśnie to jakiś błąd jest. Oczywiście żołnierze byli wykorzystywani do promocji wizerunku marki i podnoszenia sprzedaży. Ta ulotka reklamuje obligacje wojenne, dzięki którym można było wspierać rząd w wydatkach wojennych. Naturalnie. Chyba tutaj musimy opuścić to miejsce na razie. Okej. Coś dalej. A. Coś mi się odbija. O! Okej. Ale cicho się nagle zrobiło. Wczesna maska przeciwgazowa. Choć maski przeciwgazowe były najbardziej rozpowszechnione na froncie, były dostępne także dla cywilów. Cywili? Cywilów? A we francuskich miastach znajdujących się blisko frontu, takich jak Reims, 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 były całkiem częstym widokiem. Ten wczesny model, jeden z pierwszych, składał się z bawełnianych kompresów nasączonych roztworem neutralizującym i używało się go zakrywając nos i usta, podobnie jak brytyjską czarną chustą. Okej. Ale już straciliśmy jeden przedmiot. Pewnie mogłem go zdobyć Fredem. Niestety.
Nie mogę zejść? Ale jak? A, przepraszam. Oczywiście, przepraszam, mam tendencję do robienia czegoś takiego. A ty pies... A nie, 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 nie możesz tego wziąć na razie. Czemu ci to oddałem? <laughs> Musimy obciąć nam ten drut. Okej. Ale nadal nie wiem, na co mi jest dźwignia? Po co mi ona? To jest dobre pytanie. A, tylko bonus. Certyfikat wojennej Matki Chrzestnej. Aby podnieść morale żołnierzy na froncie na początku 1915 roku we Francji założono stowarzyszenie zapewniające wsparcie żołnierzom nieposiadającym bliskich. Wojenne matki chrzestne pisały listy, wysyłały paczki nawiązujące bliskie więzi ze swymi chrześniakami, przepraszam, na froncie. Boże, piesku, chodź. A to już chyba więcej nic nie zrobimy. Trochę mnie niepokoi ta szafa. I tak musimy wziąć tę dźwignię. A czy tę szafę możemy przepłynąć dalej? Nie, tam nic nie ma już. Pomóż pchać. Tam jest dziecko! Jak ja mam je ocalić? Jedno dziecko płacze tam. Okej. To po co? Jesteśmy teraz w piwnicy. Co to jest? Wow! Miałbym... Kurde, komplet. Ogrodniczki. Praktycznie wszyscy sprawni mężczyźni zostali wysłani na front, jednak produkcja musiała trwać. Kobiety przejęły rolę mężczyzn, czytałem o tym też. W fabrykach i na innych stanowiskach tradycyjnie przypisanych mężczyznom, pracując za dużo niższe wynagrodzenie. Naprawdę? Tego akurat nie wiedziałem. Niektóre z nich objęły bardzo odpowiedzialne stanowiska i były zaangażowane w procesy decyzyjne. Te nowe role radykalnie zmieniły status kobiet w brytyjskim społeczeństwie. Co więcej, odnotowano, że kobiety Przeczytałem przynajmniej, że kiedy kobiety pracowały, wydajność danych produkcji, tam firm, tak dalej, tych fabryk była zdwojona. Naprawdę, lepiej pracowały kobiety od mężczyzn. Tak przynajmniej było, tak przynajmniej czytałem w książce. Piesku, weź to. Chodź, nie, chodź, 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 chodź. <clears throat> Weź to, teraz tam wejdź. My cię wciągniemy na górę. A oddasz temu panu miłemu tam te dźwignię. On będzie mógł sobie pójść. To co? A, nie w tą stronę. Kiedy będzie sekret ostatni. <clears throat> Przepraszam was, ale ja zapominałem, że nie jestem na wizji. <laughs> Ja często robię takie. <clears throat> Łykam. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Co wziąłem? A jednak nie ominęliśmy! Gdzie to? Maszynka do golenia. Maszynka do golenia to wynalazek z początku XX wieku, dzięki któremu golenie było bezpieczniejsze niż przy użyciu brzytwy. Oczywiście, że tak. Do roku 1916 regulamin wojska brytyjskiego King's Regulations nakazywał katedrze oficerskiej nosić wąsy. W 1917 roku maszynki do golenia stały się standardowym wyposażeniem żołnierzy amerykańskich, gdyż zauważono, że maski przeciwgazowe są bardziej efektywne, gdy zakłada się je na ogoloną twarz. Czy to faktycznie jest aż taki problem? Niestety musimy to zrobić tym samym sposobem. Pff, nie. Tutaj. Tutaj, tutaj. Okej. Chodź tu. Jeszcze jedno dziecko nam zostało do uratowania. Nie, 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 nie! Nie idź tam! Nie! Tam dziecko pójdzie. Jak? Czy mogę je uratować jakoś? Czy nie mogę po prostu go uratować? Chyba nie mogę, wiecie.
Nie mogę tam iść. Nie mam jak. Kurka mać, no. Nie mam zielonego pojęcia. Zaraz, coś tam widziałeś? Coś tam do wykopania? W piesku? Nic? Coś tu miałeś? Nie, okej. Kurde, no. Dobra. Nic nie pomogę mu, no. Chyba że tędy pomogę mu. A. Komplecik. Książeczka żołdu. Książeczka żołdu należąca do brytyjskiego żołnierza. Zawierała ona także przydatne informacje takie jak formularz testamentu i ostatniej woli, a także dane i adresy najbliższych, z którymi można było się skontaktować w razie śmierci właściciela. Książeczka ta przypominała także o zasadach dobrego wychowania, doradzając mężczyznom: w tym nowym otoczeniu pokusą dla was mogą być kobiety i wino. Musicie im się oprzeć z całą stanowczością. To na wojnie były częste. A, już do Freda idziemy. To było częste, swoją drogą, w Odysei. Pominięty jest fakt, że tam faktycznie jest moment, już kilka razy czytałem Odyseję, więc już znam dość dobrze, nawet bardzo dobrze, piszę o tym pracę, ale chodzi mi o to, że był moment, w którym było faktycznie powiedziane, iż oni zabierają, plądrowali, wracając Odyseusz z towarzyszami, zabierali bogactwa z tam jakichś dzikich tam plemion, powiedzmy, na innych wyspach, na wyspach, w których się zatrzymywali i zabierali faktycznie i bogactwa i kobiety. Nie chcę pomijać, nie chcę. O! Okej, dobra, tylko musimy zabić.
Vorwärts marsch!
<laughs> Źle ustawiłem, zaraz. Dobra, już go. Ej, udało się. Ago!
Zum Angriff! Vorwärts marsch!
Jakim cudem tam telefon?
Fred! Yeah, Fred, yeah. Gadzina. Czy to jest koniec gry już? Ale głupio by było trochę. Znaczy... Czy ja... Może nie do końca. Nie wiem. O nie! O fuck! To była moja wina, moja culpa, przepraszam. Moja wina. To już nie mam co się na nikogo denerwować. No rzucaj. Lolololololo. <laughs> O fuck! Lolololololo. Jaki piękny dzień. O. Jeszcze nie rzucę. A! Fuck, okej, dobra, moja wina. Znowu nie pomyślałem. Muszę przecież rzucić w tego. Nie bezpośrednio w ten. W ten silnik, tylko... Właśnie. Jak się nazywa? Śmigło obracające się. A teraz? Okej, właśnie o to chodziło. No rzucaj tutaj. Lolololololo. Nic się nie dzieje, lololo. Ej, co jest? Nie wybuchł granat? A, no właśnie. No, Dark Souls to nie jest. <laughs> Co go na nie ma. Dark Souls 2, że znowu. Muszę kupić dodatek Season Pass. Nie! Zwiał znowu? A, Karl na. Nie, Karl umógł? Nie, nie. Karl, uciekaj!
Już tylko śmierć i pożoga. A, rozdział drugi, spękana ziemia. Czyli gra jest dłuższa. Zajebiście. Za przeproszeniem oczywiście. 9 miesięcy wcześniej. A, i teraz jej historia.
Anna was training to be a veterinarian when the war broke out. The Germans were only 20 miles from Paris when she received a letter from her father. He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits.
Ale gorąco się zrobiło, wow. Nie wiem czemu. 6 września 1914 rok, Paryż, Francja. Niemcy u bram. <laughs> Czyli... Germanii? Germanus? Germanici? Nie wiem, Anteportas? U bram? <laughs> Bo jest jakiś Hannibal Anteportas, to wszyscy śmieją, że Hannibal bez portek, a to chodzi, że u bram. Porta to brama. We wrześniu 1914 roku niemiecka ofensywa znalazła się około 300 km. 300. Jasiek, tutaj. Niemiecka ofensywa znalazła się około 30 km od Paryża. Władze zdążyły już uciec do Bordeaux. Chyba to się czyta tak, nie? Bordeaux? Przewidując upadek stolicy. Na północy większość terenów Belgii była okupowana jednak 775 tysięcy żołnierzy. Pod dowództwem króla utrzymywało Ypres i Yser. Ypres i Yser? Z dala od niemieckich rąk. I taksówką nad Marnę. A nad Marnę po prostu. Marnę. Przegrałem, prawda? A nie. Przepraszam, ale tak swoją drogą, ja już za długo nagrywam. Więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.